Witajcie w kolejnym odcinku Kwadratowego Dziennika. W tym odcinku zajmiemy się farmą. Przygotowałem sobie miejsce. Tu będzie nasza farma. W poprzednim odcinku, pomiędzy odcinkami dokończyłem kopułę, tak ona wygląda. Mi się osobiście bardzo podoba. Tylko tutaj będę musiał jeden poziom wyżej dać, ale na razie nie ma szkła, więc tak musi zostać. Przygotowałem sobie wszystko, co jest potrzebne właśnie tutaj, materiały. Gram nadal na poziomie, przełączyłem na poziom pokojowy, bo buduję. No to tak, bierzemy się od razu do roboty, żeby nie tracić czasu. Najpierw ogrodzimy wszystko. Wszystko ogrodzimy płotkiem. No chyba tego płotku będę miał za mało. Może i nie. Nie, będę miał za mało. Niestety nie starczy. A może i starczy. Tak, tak, tak. A i prawie idealnie. Zabrakło raz, dwa, trzech płotków. Kurde. No trudno, sześć zrobię. Oj, co to za lak? O. <laughs> A i zrobię tutaj źródełko nieskończone wody. Zrobimy sobie... O, nie tak, nie tak. Ile wchodzi dwa, nam są potrzebne trzy płotki. Okej, zrobimy, zrobimy płotek. I lecimy. Hops. Jeden, dwa. O, widzę, że mój las drzewny się rozrasta. O, jeszcze ten piesek jest. Ale nie mam kości, więc go nie oswoję. Pozbędziemy się płotka. No i dobrze. Bierzemy się teraz za wylewanie wody. Jest to na razie taka prosta farma, tylko aby miał skąd brać żywność, potem oczywiście ją przerobię na automatyczną. Nie wiem czemu, ale włączyła mi się animacja wody. Muszę pokombinować, jak to z powrotem włączyć. Tak. Nie, tu, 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 tu.
Okej. Tak, jeszcze wypełniłem sobie wiaderkę. No i teraz tak. Yy, chociaż może jeszcze inaczej to zrobimy, że, że tutaj, o tak. O właśnie. Tak to będzie. Tu damy jeszcze tak, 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 tak. Tutaj damy tak samo. Psa. Hop, hop. No i okej, teraz będę mógł swobodnie tu przechodzić. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery, nie, nie, nie starczy. Ale z tej strony, dobra, z tej strony już nam starczy. No i okej. Okay. Tak jak według moich planów, tutaj będzie rosło sobie zboże. Mam nadzieję, że nam starczy na obsianie jednego całego paska. Ale w to wątpię. Ale sprawdzimy. Chyba starczy. O, jeszcze nam starczy na trochę drugiego. Tak, z tej strony będą wyłącznie rosły, wyłącznie rosło zboże. Fajnie, że teraz nie trzeba chodzić na shifcie, tylko można sobie praktycznie biegać. No i dobra, jeszcze z tamtej strony posadzimy melony. To będzie na wszystko. Myślałem, że ta farma zajmie mi o wiele więcej czasu, a tak patrzę, nagrywam dopiero pięć minut, więc zrobimy coś jeszcze innego. Całkowicie spontanicznie, bo nie mam kompletnie pomysłu. Może przejdziemy się do jakiejś jaskini. Eee, czekajcie, tutaj. O tak. Wiem, że melony mogą rosnąć na ziemi niezoranej, ale tak ładniej dla mnie to wygląda. No i okej, nasza farma skończona. Tak się zastanawiam, może zrobić tutaj... A nie, to jest jak będę miał glow... To nie no, jak pójdę do netheru, to już pewnie nie będzie tej farmy, tylko będzie automatyczna. Ale jakieś oświetlenie by się przydało. No nie wiem, trudno, na razie niech tak zostanie. Tak wygląda z góry nasz magazyn. Poza latem ziemią.
Mi się bardzo podoba. To mi się trochę mniej podoba, ale nic nie poradzę, coś takiego musi być. No bo jakbyśmy to inaczej przerobili. Mhm. No bo jakbyśmy dali tutaj, odtąd jest zejście. O, i to nie jest głupi pomysł. Okej. Mam schodek? No, mało trochę, trudno. Yy, dam po prostu dalej zejście. Odtąd już. Powinno to o wiele, o wiele mniej miejsca zająć. Okej. Teraz tak, tu, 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 tu musi być drewno. Hop, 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 hop. O. I pięknie. I potem tylko, o, tutaj delikatna taka nadmurówka będzie. O, taka. O. Dosłownie o tak. I bez drzwi wtedy będzie. A, jeszcze tutaj. Nie, tutaj będziemy mogli zamurować normalnie drzewem. Mam takie, mam. To kawałek jeden. O. I super. Genialnie nam to wyszło. Zaraz, ej, zaraz, ja miałem więcej. A, zrobiłem już kilo, bo się martwiłem, że kilofa nie mam. Znaczy, że nie kilofa, tylko że diamenty straciłem. Pewnie już domyślacie się, co tu będzie. Wykopię jeszcze trochę. No. Zaraz, nie, no dobrze. Chociaż, chociaż... Nie wiem, się tak... A jakby zrobić... Nie. Nie, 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 nie. Tak sobie głośno, znaczy... Tak sobie myślę po prostu, jakby to lepiej to przy miejscu dać. Ale niestety. No i teraz różnica. Zobaczymy. O, od razu lepiej tym. O, węgiel. Fajnie. Przyda się, bo węgla już nie mamy.
Na razie będziemy właśnie, odcinki będą bardziej z budowania tutaj domu, rozbudowania. A dopiero potem wybierzemy się do jakiejś, do jakiejś jaskini, czy coś w tym stylu. Nie, to będzie wszystko w drewnie wyłożone. Tu sobie na razie tak zrobimy. Zaraz to może być tak. Ten funda-, nie, fundament musi być. O tak. To będzie po prostu w dół wkopane na poziom sześćdziesiąty. I tam będą różne korytarze do kopalni, do, do tego typu rzeczy. Planuję zrobić również jakąś świątynię. Nie wiem jeszcze w którym miejscu, co i jak, ale gdzieś na pewno zrobię. Dobra, zrobimy sobie pochodnie trochę. Oświetlimy farmę. O, tak. O tak. Zrobimy sobie chodnik jeszcze kawałek. Hop, hop. Ten chodnik mi się bardzo podoba. Ale pewnie jakaś jeszcze fajniejsza, fajniejsza kompozycja jest. Okej. Szczególnie na tym teksturpaku wygląda fajnie. Tutaj schody są takie trochę inne, ale nie miałem jak zrobić, bo nie da się robić pół płytek ze stone'a. O, tu super, tu będzie potem szkło. I super. Może tutaj byśmy wodą to zalali? Ciekawe jakby to wyglądało, ale nie, bo tu jest to. Jakbyśmy tutaj dali, tak ogrodzili wszystko ładnie. Oczywiście tak nie zrobię, bo tutaj mam to, ale jeżeli to było tak naturalnie porobić z dirtu i tu dać po prostu, że woda, tak jakby oczko, jeziorko. Z tej strony no może to słabiej wygląda, ale ciekawe jak to wygląda o z tej strony. To tam, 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 tam i do góry. O, fajnie tak. Ale niestety tak nie zrobimy, idziemy to zniszczyć. Ten odcinek będzie krótki, bo nic innego nie zrobimy. Myślałem, że farma nam zajmie o wiele więcej czasu. Oczywiście gdybym tylko miejsce zostawił, tylko sobie znalazł i nie przygotowałbym e, żadnych itemów, w ogóle terenu nie wyrównał, e, pozaznaczał sobie, to by nam pewnie się zeszło to o wiele więcej z tym. Ale ja sobie wszystko przygotowałem, więc szybko poszło.
No to tak, chyba nic więcej nie zrobimy w tym odcinku. Więc subskrybujcie, komentujcie. No i no co tak, co wam więcej powiem. Oj, niechcący. No, trzymajcie się. Narka.